W poprzedniej części tej zabawy pokazałam, jak przygotować ramkę do obrazka, który teraz będziemy wyklejać z plasteliny. Czyli mam tutaj tekturkę, mam pasek sztywnego papieru przyklejony do tego środka z pomocą wałeczków z plasteliny. Wszystko się trzyma, ponieważ jeszcze wzmocniłam ten brzeżek taśmą klejącą, przykleiłam, no i jest. Więc potrzebujesz czegoś takiego. Jeśli nie masz, to wróć do poprzedniego filmu i samodzielnie albo z pomocą rodzica przygotuj. A teraz będziemy już wyklejać. Potrzebna będzie kolorowa plastelina. Ja podzieliłam ten obrazek na dwie części. W jednej będzie niebieskie niebo, a w drugiej będzie zielona trawa. No to uwaga, uwaga. Weź teraz proszę kawałek niebieskiej. Oj, kawałek niebieskiej i białej plasteliny. Mi się tutaj przykleiła ta plastelina. Ło. Dobrze, udało mi się. Już mi powchodziła, widzę, za paznokcie. Dobra. Biorę kawałek niebieskiej. Przy lepieniu plasteliną to normalne, prawda, że trochę powchodzi kawałków. Biorę trochę białej, której mam malutko. Teraz słuchaj, łączę. Łączę te dwa kawałki. U mnie jest ciepły dzień, plastelina jest miękka, ale jeśli u Ciebie jest twarda, może trzeba ją trochę bardziej rozmiękczyć, jeszcze pognieść. Ja teraz ugniatam te dwa kawałki razem i widzisz, jaki kolor mi się robi? Taki chmurowy. Specjalnie nie będę go dalej mieszać, tylko taki niepomieszany, tak jak jest, przyklejam, widzisz, do mojego obrazka. Robię go w Twoją stronę, więc niebo jest tam, gdzie chciałam, gdzie trzeba. Właśnie tu jest ważne, żeby ta ramka była mocno przyklejona, żeby nie odleciała. Teraz jak rozsmarowujesz palcem tą plastelinę, trzeba użyć trochę siły, a uważać na rameczkę jednocześnie. O, smaruję, smaruję. Jak Ci idzie? Zawsze można film zatrzymać, żeby sobie spokojnie w swoim tempie to zrobić. Słuchaj, moje niebo już jest gotowe. Wygląda o tak. Trochę białego zmieszane z niebieskim. Dobrze, słuchaj. To teraz potrzebna będzie plastelina żółta.
Też mi się przykleiła. Wychodź, żółta plastelino. Pokażę Ci, że jak zmieszać kolor żółty z niebieskim, żeby powstał kolor zielony. Więc jeśli masz mało, jeśli nie masz zielonego, to nic. A jeśli masz, to też zrób ze mną taki eksperyment. Widzisz, mam żółtą i niebieską. Być może mieszałeś ze mną farby jakiś czas temu, żeby zrobić kolor zielony. Tym razem mieszamy plastelinę. To trzeba dosyć mocno pomieszać, czyli na przykład możesz rozgniatać, później znowu robić jedną bryłkę, popracuj paluszkami. Jeśli jest zimna, możesz chuchnąć, żeby była trochę miększa. No i jak tam robi Ci się kolor zielony? O, mi się zrobił taki zielony. <laughs> Ale ładnie, jeszcze na ekranie lepiej wygląda niż w rzeczywistości. Ale mam też zieloną plastelinę. Zaraz Ci pokażę dla porównania. Moja zielona z paczki jest taka, a zielona, którą zrobiłam, jest taka. Niewielka różnica w kolorze. Na ekranie prawie nie widać, ale ta jest trochę ciemniejsza. Słuchaj, zmieszam teraz te dwie, bo chcę, żeby ten kolor właśnie był taki w ciapki trochę, taki nierówny. Jest według mnie ciekawszy w ten sposób. Jeszcze mam ciemniejszą zieleń. Jeśli nie masz ciemniejszej zieleni, możesz dodać odrobinę granatowego koloru, żeby zrobić właśnie taki fajny, różnokolorowy fragment. Teraz trochę ugniatamy, trochę, nie za dużo, żeby wszystkiego nie zmieszać w jedno. Dobra, ja mam taki kawałek. Podzielę go na trzy części, żeby łatwiej mi było wyklejać. Jeśli to rodzic wykleja z maluchem, może zrobić maluchowi takie kropeczki. Zawsze wtedy jest łatwiej rozsmarować. Rozsmarowuję. Opa, mam już tak. Biorę następny kawałeczek. Tu, gdzie brakuje, go dołączam. Ops, aż do samej ramki. I pracujemy paluszkami wskazującymi. Chyba akurat mi wystarczy. O, bo mam następny kawałeczek, jeszcze tu brakuje. O, dobra.
Pougniatam trochę, żeby był ten obrazek bardziej płaski, żeby się przykleiło dobrze i żeby nie było widać różnicy między tymi fragmentami, tylko żeby to była jedna całość tej trawy. O, zmęczył mi się palec wskazujący trochę. Mam takie coś. To słuchaj, wyobraziłam sobie, że to będzie łąka na tle takiego nieba z chmurami. A na łące są co? <laughs> Są różne rzeczy, ale ja mam akurat na myśli kwiatuszki. Nie będę robić osobno płatków, tylko słuchaj, poprzyklejam takie kuleczki w różnych kolorach. Słuchaj, zrobimy sobie fioletowe takie kropeczki, ale mogą być też w innych kolorach. To będą kwiatki. Takie kropeczki mniejsze i większe. Poprzyklejam tu na łące mojej, o. I tu, i tu. I teraz żółty kawałeczek. I jeszcze jedną żółtą kropeczkę zrobię. To mi wyszło jakoś jajkowato, o. Widzisz? Wszystkie możesz kolory użyć, jakie tam masz z tych jasnych, takich kwiatowych. Ja mam jeszcze różowy kolor, o, przyczepię go tu. I tu trochę różowego. No i pomarańczowy. Jeden pomarańczowy i drugi. Robimy kuleczki i przyczepiamy dla maluszków. Może rodzic robić te kuleczki oczywiście. Dobra. Słuchaj. U mnie to wygląda tak. To jest kwiecista łąka na tle nieba. Jak chcesz, możesz jeszcze zrobić słoneczko, albo jakiś domek, albo co Ci się podoba. Także miłego wylepiania. Jak masz ochotę, to poproś rodzica o zrobienie zdjęcia pracy i przesłanie do mnie. Dziękuję Ci za wspólne wylepianie. Pa, pa!